Cześć wszystkim, ja jestem Arkaz i witam was serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Assassin's Creed Revelations. Kontynuujemy sobie naszą wspaniałą podróż. Coś klikłem. A mapę klikłem. Nie chcę mapy. O właśnie, tego szukałem. Zatrute strzałki. A jak możemy celować z zatrutych strzałek? A. W ten sposób. A, i ty teraz umrzesz sobie na spokojnie. Dobra. Baju! <laughs> Dobra, lecimy dalej. Uuu. Takie taktyki.
This used to be so easy.
<laughs> Kiedyś może było łatwe. Ale niestety już nie jest tak łatwo, mój drogi. No ale kiedyś to ty miałeś trochę mniej lat, prawda? Zmysł orła? A. Okej. Teraz pokazywane są ścieżki przeciwników. Ej, a podejdziesz tu? Nie będziesz szedł może czasami gdzieś tu blisko mnie? O. Cześć. I pa. I faktycznie ścieżka zniknęła. O! Nie ma mnie. Dobra, a jak ja bym chciał wskoczyć... Nie, nie mogę wskoczyć, bo mnie boli wszystko. W sensie jego boli wszystko.
Where do they cut cloaks like that?
O, o, o.
Isfahan?
Jesteśmy w dupie. W głębokiej dupie. No oni się nie odwrócą. Musiałbym zrobić, wiem chyba co. O! Strzałeczką jednego i strzałeczką drugiego. Wtedy oni sobie pójdą pokaszleć gdzieś. Ja nie muszę tędy wchodzić. Tak, tutaj nikt nie chodzi. Tutaj jest dwóch, ale ja ich też nie muszę w ogóle się nimi przejmować.
Mogę sobie pójść tędy, tak? Nie mogę tędy pójść, tak do końca. Ale mogę się schować na przykład tu. I zrobić mu pyk. Teraz pytanie, czy ty też będziesz tu szedł? Nie, ty w ogóle idziesz kompletnie gdzie indziej. Fantastycznie. To żegnam pana serdecznie. Ty też sobie aktualnie gdzieś idziesz. Ja sobie ciebie po prostu zdejmę. I pójdę dalej. Super. Ty sobie patrz w tamtą stronę, ja sobie przebiegam tu.
Could it be that you are every bit as deadly as the legends say? Or am I in charge of an army of drunks swinging sticks? Right this way, Ezio. Nowhere left to run now!
Not for me, and not for you.
Kill that dog! Cut him down!
No to lecimy. Oj, nie ma tak łatwo, kumple. Uuu. Oj. Właśnie, poszukajmy. Może macie coś, co mnie wyleczy. Fosfor? O!
That dulls the pain.
No to witam. Chłopaki. Odzyskano umiejętności akrobatyczne, okej. Kontrchwyt. Ale widać różnicę w walce, że jest taki wolniejszy, taki zastany, o. No to już do was idę, koledzy. Skoro chcecie się bawić w ten sposób, dajcie mi sekundkę. Ja już do was podejdę. Witam. O, ale się porobiło. O, ałała. Albo nie ałała. O, na pewno ałała dla jednego ze strzelców.
How much money we make from the court?
Ła! Panowie! Bo się pogniewamy. Pięknie. Teraz możemy lecieć. Mam wrażenie, że teraz będzie ok, ok. Tutaj nie. Jakiś masz inny plan? A tutaj, dobra. No. Ale tu boczkiem damy radę. Super. Po prostu wbiegłem tak bezmyślnie, widzę na ścianę. A to tutaj.
Do your worst, Malakas!
O! Świetnie. To jest prawdziwy lider. Wow.
What does it take to kill you, eh? Why will you not die?
Żegnam. Nie żegnam?
Don't you ever stop howling.
O!
Well, the old hound still has a bite.
The book you carry, where is it?
Ah, Niccolo Polo's journal. This will do you no good. Not now. We have found one of the Masyaf keys already, and are closing in on the rest.
What is in that library is not for you, not for the Templars.
Ah, you can have Altair's books, Ezio. We only want guidance. We only want directions to the location of the Grand Temple.
Grand Temple. Tell me more, now. Requiescat in pace, bastardo.
O! Osiągnięcie. Uplay. Najlepsza na zimno.
This apple. It is a remarkable piece of work. Feel the material, hard as steel, but very light.
You really want to be fooling with that thing?
I do. I absolutely do. I have been waiting a long time to get my hands on one of these.
Okay, you're making me nervous, Bill.
Don't be. I don't think I have the right genes to properly wield it.
Oh, but Desmond, you think he does?
What the hell just happened?
You were snooping, wandering outside the Desmond partition. So once the Animus located you, it pulled you back here. It's just following orders. Like a fail-safe program. Trying to keep your poor head intact, whether you like it or not.
What are you doing here exactly?
Playing, learning, waiting. A lot of waiting. I keep the Animus distracted as best I can. For you, so you can explore. Otherwise it might hunt you down like a little virus and delete you.
Well, my guardian angel.
There's no such thing.
Yeah, thanks.
Okej. Czyli co? Znowu tutaj?
Dear sister, Masyaf is overrun by a battery of Templars, and their motive is clear. They desire the secrets locked away in Altair's library. Secrets they believe will lead them to something called the Grand Temple. Whether or not this is true, I do know the library is real. I have seen its door for myself, but none can enter. Not without 5 keys which were sent to Constantinople with Niccolo Polo almost 300 years ago. Claudia, I must find these keys. The Templars have already located one, and I do not know how difficult it will be to find the others. Only time, skill, and a bit of luck will tell.
Okej. O właśnie, Konstantynopol. Ładny w sumie.
A magnificent sight.
No.
It is a work in progress.
No city in Europa has a skyline quite like this.
Well, to be precise, that is Europa. That is Asia.
Ah. Some borders even the Ottomans cannot move.
Very few. You are Italian by the sound of it, but your outfit is not. Have you been traveling long?
Si, da molto tempo. I left Roma 12 months ago looking for inspiration. And that search brought me here. When I was a child, my father told me stories about the fall of Constantinople.
You must mean the conquest of Constantinople. I suppose the moral of any story matches the temper of the man telling it.
That we can agree on.
Güzel. Constantinople is a city for all kinds and creeds. Students like me or travelers such as yourself.
No to chyba się odnajdziemy tutaj.
I have so much work to return to, but it is good to be home.
Work? When I was your age, my interests were mainly salve.
<laughs>
Incredible. I am surprised you got anything done.
As was my mother.
It was a pleasure speaking with you, Beyefendi. I hope you find something to hold your interest here.
I have faith I will.
No tak, młody Ezio za panienkami latał.
Yardım edebilir miyim efendim?
Grazie, dear boy.
A scholar and a gentleman. You are full of surprises.
<laughs> Very few, my friend. Eksik olmayın.
Hoş geldin kardeşim. Unless the legend is a lie, you are the man I long to meet. Renowned master and mentor. Ezio Auditore de la la la.
<laughs> La la la.
I have a hard time remembering that Italian gibberish.
Da Firenze, the city where I was born.
Ah, yes. So, by your custom, I would be Yusuf Tazim da Istanbul. I like that.
Istanbul. Yet another name for this city.
Evet, it's a local favorite. Come, Mentor da Firenze. I will show you around.
Okej.
Mistrz asasynów Yusuf Tazim powitał cię w Konstantynopolu i zaprasza cię na wycieczkę po mieście. Okej.
Welcome to Galata District. For centuries, it has been home to orphans from Europa and Asia alike.
O, Galata. To tutaj będzie za
You won't find more tourists anywhere else in the city.
kilkaset lat Galatasaray stadion.
And for that reason, assassins make it their home.
I would like to see where.
Kesinlikle. The Brotherhood is always eager to meet the man who put the Borgias out to pasture. <laughs>
O.
Oh, does everyone in this city know I'm here already?
Well, your Holy Land tussle with the Templars did not go unnoticed.
<laughs> O, przepraszam. Nie chciałem cię okraść.
When I first set out, violence was so far from my mind.
Miał być tylko szybki spacer.
I sought wisdom. The contents of Altair's library.
<laughs> Not realizing it has been sealed for 3 centuries?
Chłop, jaki śmiech.
No, I assumed as much. But I never expected to find Templars guarding it.
Very troubling, no? 5 years ago, Templar influence here was minimal. A small faction with dreams of restoring the Byzantine throne. But they're growing in number, day by day.
Mhm.
And with Sultan Bayezid on his way out, they may try something dramatic.
Is there no heir to the Ottoman throne?
Not just one, two angry sons. It's a familiar pattern with
Between the Templars and the Ottomans, you must stay busy.
Ezio, I barely have time to polish my blade.
Oho. Brzmi to cudownie. O, szybciutko. Polerowanie ostrza jest mocne. Ezio pokazałby się z trochę lepszej strony. Byś go na przykład trafił. Super. A, no chłop jest dobry. Super.
More Templars! Look sharp!
Okej, czyli tak będzie wyglądała zabawa w Konstantynopolu.
Watch. Byzantium is dead, as are you! The whole city wakens to welcome you, Ezio. First the regents, now the rats.
Szczury?
Ottoman soldiers have a special loathing for these Byzantine thugs. That gives us some breathing room.
How much?
Okej.
Just a little. They'll still kill you if you look at them wrong. But they will feel bad about it later.
Touching.
It's not so bad, really.
<laughs>
For the first time in many decades, the assassins have a strong presence here. It wasn't always that way. Under the Byzantine Emperor, the assassins were hunted down and killed on the spot.
Aha. No to niewesoło mieli ci asasyni, że na nich robili sobie polowania.
We're almost there.
Okej, a gdzie idziemy, kumpel? O, nie mam pojęcia. Wieża Galata. Okej. Jest takie coś.
O, chłop z żonami idzie. O, myślałem, że będziemy skakać gdzieś. No idę, idę. A, tu? Nie, tu. I tu, dobra. To idziemy.
Mentor, say hello to your extended family.
Salute a voi, assassini. It is an honor to find such fast friends so far from home.
You see, brothers? Our mentor is not afraid to weep openly in front of pupils.
Do not worry.
<laughs>
I will not make a habit out of it.
Ezio and I were ambushed on the way here. I'd like some of you to do a sweep of the area. Hey, man!
Część z was, wszyscy poszli.
And you, Ezio. Your weapons and armor are in a pitiful state. Maybe find some money and repair what you can. There is a blacksmith nearby. He's a friend.
Buona idea.
Buona idea. <laughs> Dobra. Czyli idziemy zbierać siano. Nie masz siana, zadzwoń do bociana. Skrzynie, kradzieże, czyli to, co lubimy. Bomba. Cyk, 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 cyk. Trochę więcej mamy. Nic nie widzisz. Dobra. Tu by była skrzynia. No tak myślałem. Proch arabski. A, czyli bez pieniędzy. O, tu jest kolejna skrzynia. Korpus ceramiczny? A jakieś pieniądze? Halo. Potrzebowałbym mamoni, a nie prochu szczelniczego. Bardzo szanuję za to, ale jednak... O! Pytanie, czy to wystarczy. W sumie mogłem sprawdzić od razu, ile potrzebujemy. Dobra, to jeszcze wy mi pożyczycie trochę. Dwa koła. Siema. A, no trochę mniej potrzebowałem, dobra. <laughs> No dobra, <laughs> nieważne. Będzie na potem. Okej. To lecimy? Lecimy.
Praise the heavens! We feared we had lost our mentor to the vices of the big city.
I am content with my own vices, grazie.
So, what's on your mind, Ezio?
Tell me more about the Templars. You call them Byzantines, yet the Byzantine Empire was overthrown 60 years ago.
These men are remnants of a line loyal to the cause of the last emperor, Constantine XI. Who leads them now, however, I cannot say.
Capisco. I suppose it is up to me to find out.
Ezio, where is your hook blade?
Hookblade?
My hook blade.
Co to jest?
You've never seen one?
Nie.
I grew up using these.
Co to jest?
Show me how it works.
Co to jest? Przynajmniej raz wykonaj poprawnie każdą sztuczkę z hakiem. Jasne. A jak to działa? No. O! Fajne. Już mi się podoba. A to znaczy, że będziemy...
As an extension of yourself.
No właśnie. A. Okej. No to bomba. Super. Jaram się. A. Co to jest? Ej, kumpel, czekaj. Za daleko. O. O, dobra. Dane Animusa 100. Dobra, już pozbierane. <laughs> Udało się. No, tu mamy kolejny, to sobie zbiorę. A co?
You think I cannot make this one?
Mhm.
Didn't break a sweat.
O! O! Czyli tak? Okej, okej, spoko. I ty robisz cyk, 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 cyk. Ole super. Ole fajne. No to tak to można. Tak to można się bawić. Pewnie zapomnę o tym miliard razy, ale <laughs> still spoko. Fajnie, fajnie, podoba mi się.
Watch and learn, Ezio. We call this a hook and run.
Ciekawe.
Sprint at your opponent, and just as you reach him, use the hook blade to slip by.
A jak to zrobić? Biegnąc w kierunku asasyna, przytrzymaj shift, aby użyć haka w biegu.
Shahane!
A.
Harika!
Okej. A, mógłbym sobie tak pobiegać po nich. Ale wykorzystałem tylko to. Dobra, fajne, podoba mi się. No, ale to by było na tyle w tym odcinku. Tak więc wielkie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i cześć!